Uwierzcie mi, pozbyłem się tony włosów z mojej głowy z innej okazji niż film o Nekoparze. Oryginalnie miałem dać wam film o czymś innym, ale gdy przypomniałem sobie o tej jakże świetnej adaptacji eroge visual novel, to stwierdziłem, że jak teraz o tym nie zrobię, to temat tego pierdolnika będzie się za mną ciągnął jak smród za żulem.
Widzisz mnie?
Jeśli jesteście tu nowi, to odsyłam was do moich poprzednich dwóch filmów o grach z serii Nekopara. To właśnie od nich zaczęło się na dobre moje zafascynowanie anime. Właściwie to zaczęło się od poniaczy, ale to historia na zupełnie inny film. W każdym razie, Nekopara, czyli Neko Paradise, to jest po polsku Kociraj, nie wiem na chuj ja to tłumaczę, opowiada historię kilku kotobabeczek pod opieką Minaduki Kashou i jego siostry. Tu szybkie wyjaśnienie słowa opieka. W tym uniwersum kotobaby są pewnego rodzaju zezwierzęcianymi ludźmi. Ciężkie słowo, sorry. Ciężko jest wytłumaczyć to logicznie, ale przyjmijcie po prostu, że przyjęcie do rodziny kotobaby jest pewnego rodzaju połączeniem adopcji kota i człowieka. Tak więc musicie takiego kaszojada karmić, sprzątać po nim. Choć w tym przypadku sprzątacie jak po kocie. Do tego dodajcie ujarzmianie ich zwierzęcych nawyków, takich jak, nie wiem, ganianie za kłębkiem wełny. Kashou jednak jest farciarzem, bo żadna z jego kotobab już nie jest dzieckiem. Warto wspomnieć, że kotoludzie rosną w kocim tempie, czyli mają około szesnastu lat po dziewięciu ludzkich miesiącach życia. Lolikon wszedł na zupełnie nowy, ostro popierdolony poziom karuzeli wiekowej. Głównemu bohaterowi serii pomagają na co dzień w prowadzeniu jego cukierni Chocola i Vanilla, a do lokalu czasami wpadają jego siostra Shigure wraz z czterema pozostałymi kotobabami: Coconut, Aski, Maple i Cinnamon. Zazwyczaj jednak chillują bombę w rodzinnym domu Minaduki, w którym to brak rodziców dwójki rodzeństwa jest trochę zastanawiający. Mniej więcej tak też mógłbym opisać całą pierwszą grę z serii Nekopara. Jak już mówiłem, seria ta jest eroge, czyli czego brakuje w anime?
R, U, H, A, N, I, E.
Czyli protagonista serii nie puka swoich kotobab. Czy poza tym są jeszcze jakieś różnice? Jedna. Poza całkowicie zmienioną całą fabułą codziennego życia rodziny Minaduki jest tylko jedna różnica. Mały koci kaszojad. Któregoś dnia Chocola idzie coś załatwić dla cukierni, spotyka zbłąkaną koto dziewczynkę, jej wiek to trzy miesiące. Chce ją przygarnąć, próbuje ukryć to przed Wanillą i Kaszą, ostatecznie sekret wychodzi na jaw, zostaje przyjęta do rodziny i właśnie w tym momencie całą fabułę trzech pierwszych odcinków wam opowiedziałem. Ale dlaczego uważam, że Nekopara to chłam? I bynajmniej nie chodzi mi tym razem o grę, a o anime. Jeszcze raz odsyłam was do moich filmów o grach z tej serii, tutaj gdzieś macie odnośnik w górnym prawym rogu. Slice of Life potrafi być dobre, więc może po prostu pierdolę kocopoły i nie lubię codziennego życia bez akcji, krwi, herosów, haremów, śmierci i innych rzeczy, które mają isekaje? No nie. Nie tym razem. Wiecie, ja w technikum byłem fanem Nekopary. Nawet mam kubek z C G z pierwszej części serii. Oto i on. Jest na serio ładny i służy mi już dobrych parę lat. Więc poniekąd jako fan serii mówię wam, że problem tego anime to brak czegoś, co seria gier posiadała.
Rucha.
Nie, akurat nie tym razem.
Choć pewnie ten kał na tym by bardzo ostro zyskał. <laughs> Tak, jest aż tak źle. A ci, którzy uważają, że Nekopara jako seria gier jest już wystarczająco zła, to tak, da się jeszcze gorzej. Mianowicie brakuje interakcji między głównym bohaterem serii gier i kotobabami. W wyniku braku tego ważnego elementu dostaliśmy pierdolnik pełny z wierzchu, a pusty w środku. Zamiast jakichś emocjonalnych, wartych zapamiętania scen, mamy kocie igraszki przeplecione prowadzeniem cukierni i teleportacją kakao. Prawda, ładnie wyglądają wnętrza, ulice, budynki. Doceniam, jak to anime wygląda wizualnie. Ale inna rzecz, jaka wygląda, to na to, że ktokolwiek pisał scenariusze do odcinków, spierdolił sprawę po całości. Jakim chujem Nekopara O V A, będąca adaptacją prawie że jeden do jednego pierwszej gry z tej serii, która swoją drogą też była niesamowitą klapą, jest lepsza niż dwunastoodcinkowe anime opowiadające mniej więcej w ten sam sposób, o tych samych bohaterach, z dodatkiem paru nowych postaci, o ich codziennym życiu. Właśnie takim sposobem, że ten główny bohater jest zmieniony z kaszu na czokole. Nie umniejszam tej postaci, wręcz przeciwnie. Jest fajna, energiczna, nawet często zabawna, ale twórcy umieszczają postaci protagonisty serii, który jest jej bardziej potrzebny niż jedna z kilku kotobab w całym tym makrokosmosie. Jasne, każda kotobaba się czymś różni. Czokola i Vanilla są bliźniaczkami z pewnymi różnicami umieszczonymi na dwóch końcach tej samej osi, Azuki i ciągle się napierdalają, Cinnamon jest zawsze horny, a Maple pije herbatę i chce być k-popiarą. Ale dosłownie to samo, co przedstawia anime, jest przedstawione w dwóch ostatnich grach z tej serii. I nie dość, że bardziej obszernie, to w dodatku w interesujący sposób. Nie w bardziej interesujący, bo to, co anime przedstawiło, nie było w ogóle interesujące. Jedyna gra z serii, która opowiada codzienne życie tych samych kotobab w taki sam sposób jak anime, to prequel Nekopara Volume zero, ale ta skupia się właśnie na takich pierdołach jak codzienna rutyna, więc idzie jej wybaczyć. Nie sądziłem, że to kiedykolwiek powiem, ale lepiej jest zagrać w pierwszą Nekoparę, żeby zapoznać się z tym uniwersum. To prawda, to kocia fiesta, ale jednocześnie to też slicer i posiada postać tego samego cukiernika jako protagonistę. Mówię o tym, bo w przeciwieństwie do tego chłamu zwanego adaptacją, nie traktuję gry tego protagonisty jako cameo, tylko jako faktycznego protagonistę, który powinien tam być. Tak w ogóle to pojedynczy rozdział z każdej z tych gier ma więcej linii dialogowych od tego głównego bohatera, protagonisty, niż ilość słów, jaką wypowiedział w całym kurwa dwunastoodcinkowym anime. Ostatnim problemem jest brak jakiejś większej spójności fabularnej. Kakao i Chio, czyli sześcioletnia dziewczynka zaprzyjaźniona z tą nową kotobabą w serii, mimo że są bardzo fajnymi postaciami, muszą ustąpić głównym postaciom z uniwersum. Dlaczego? Bo są dobrze znane z gier, a tamte to są właściwie jakieś no-name'y dla fanów serii. Tylko że chuj z tego, że wszyscy je znają, jeśli ich skrajne zachowania są bardziej skrajne, a te dla nich typowo zostały wycięte prawie że. Przykład. Chocola i Vanilla w V N-kach nie chcą kaszą opuszczać na krok i długo im zajmuje przyzwyczajenie się do tego, że chłop nie zawsze będzie w cukierni. Kurwa, nawet w ostatniej części spermią do niego na odległość i im brakuje go w chuj. A w anime...
Jak w lesie, kurwa. Jak w chlewie obsranym gównem, kurwa.
No tak, w sumie jest dla nas ważne, ale Z grubsza. Tego typu pierdół, które tworzyły więzi między postaciami, a także wydarzeń takich jak przyjechanie komuś w ryj, czy podkreślenie jakichś cech osobowości poprzez jakieś wydarzenie lub dialog zabrakło w tym anime. Tak więc slice'owa atmosfera codziennego życia nie wystarczy, aby anime odniosło sukces tylko dlatego, że u podstaw sukcesu materiału źródłowego taka atmosfera ma miejsce. Przynajmniej opening i ending wyglądają na tyle ładnie, że można podciągnąć ocenę temu anime na o jeden w górę, czyli do cztery na dziesięć.